W dzisiejszym odcinku RTX 3060 od Aorusa, czyli Gigabyte. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób on się prezentuje, jak wygląda jego podświetlenie, a przede wszystkim jak zainstalować program, który posłuży nam do zmiany podświetlenia w tym oto sprzęcie. Na początek rozpakujemy sobie, sprawdzimy, co czeka na nas w pudełeczku, jaka jest jego zawartość od producenta, informacje na pudełku oczywiście dotyczące RGB, 12 GB pamięci RAM, instrukcje obsługi z podstawowymi informacjami, między innymi takimi jak na przykład 4 lata gwarancji, co jest rzadkością w sprzęcie komputerowym. Użyczymy też naklejeczkę na naszą obudowę z wizerunkiem głowy orła. Rozpakowujemy sobie sprzęt przede wszystkim na pierwszy rzut oka. Okazałe gabaryty tej oto karty, potężny radiator oraz trzy sporej wielkości wentylatory, które będą skutecznie chłodziły tego naszego potwora. Na boku oczywiście jeszcze oprócz standardowego radiatora użyczymy wejście zasilania oraz z przodu, czyli tyłu obudowy na śledziu, wejścia HDMI, DisplayPort w ilości 4 sztuk. Montujemy naszego Aorusa do obudowy. Standardowo podświetlenie tutaj zmienia się co kilka sekund, przemiennie w każdym dostępnym kolorze. Nie mamy możliwości tutaj w ingerencji w jego działanie. Musimy w takiej sytuacji pobrać odpowiedni program do naszego RTX-a, aby móc posługiwać się w pełni obsługą tych oto kolorków. Także wpisujemy w Google w wyszukiwarce Aorus, następnie wchodzimy na stronę aorus.com.pl, sprawdźmy, zweryfikujmy ten adres, aby dokładnie wyglądał on tak jak powyżej. Wybieramy z produktów karty graficzne. Jeśli karty graficzne nam się wyświetlają, wybieramy dokładnie nasz model, w zależności od tego, czy macie 3060, 3060 Ti. Tutaj też wybierzcie odpowiednią opcję. Następnie dokładnie model, który Was dotyczy, czyli w moim przypadku Elite 12G wersja 2.0. Schodzimy poniżej i tu, gdzie mamy wizerunek naszych wentylatorów kręcących się i świecących, czyli RGB Fusion 2.0, wciskamy Learn More, co przekieruje nas na stronę Gigabyte'a i tutaj program dotyczący właśnie naszych LEDów, czyli RGB Fusion. Wciskamy Download i po pobraniu naszego programu instalujemy go. Możemy obsługiwać wtedy dokładnie to, co chcemy, czyli wyświetlanie LED na naszej karcie graficznej. Po Rozpoznaniu przez program naszej karty mamy tutaj do dyspozycji szereg różnych ustawień. Są tu kolory, zmiana prędkości podświetlenia, zmiana jego sposobu mrugania, także znajdziemy tutaj sporo, sporo ciekawych, ciekawych funkcji. Najbardziej do gustu przypadła mi funkcja zmiany podświetlenia razem z temperaturą, czyli w zależności od tego, jak podnosi się temperatura naszej karty, tak zmienia się podświetlenie. Oczywiście tu wentylatory również się zmieniają w kolorach naszego wyboru, czyli jeśli wybierzemy, aby zmieniało się podświetlenie razem z temperaturą lub też inne ustawienie, sukcesywnie falujące kolorki, tak też będą się zmieniać również podświetlenie naszych wentylatorów. Wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. Oprócz tego nasza karta jest bardzo wydajna w porywach 90, ponad 90 FPS w Flight Simulatorze, także że myślę, że wynik rewelacyjny, wszystko wygląda bardzo ładnie, prezentuje się naprawdę, naprawdę rewelacyjnie. Jeśli pomogłem Wam tym odcinkiem w przybliżeniu RTX 3060, zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!